Wyobraź sobie kobietę, która 1000 lat przed Galileuszem obalała fałszywe teorie o ruchu planet. Wyobraź sobie uczoną, która uczyła w czasach, gdy kobiety miały siedzieć cicho, a tłumy przychodziły słuchać jej wykładów. Wyobraź sobie geniuszkę, której ciało rozerwano na strzępy, a książki spalono, bo zbyt wiele wiedziała. Brzmi jak mit? A to prawda. Dziś na zegarze wstecznym cofniemy się do jednego z najciemniejszych momentów naszej historii. Do miasta, które miało być wiecznym ogniskiem wiedzy, i do dnia, w którym ten ogień został brutalnie zgaszony. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zegara Wstecznego. Aleksandria, stolica wiedzy świata starożytnego. W jej słynnej bibliotece przechowywano setki tysięcy zwojów, wiedzę całej Grecji, Egiptu, Babilonii, Indii. To tutaj nauka nie znała granic religii ani płci. W centrum tego intelektualnego świata żyła ona, Hypatia, córka matematyka i astronoma Teona. Ale szybko przerosła ojca. Gdy miała 30 lat, była już uznawana za największy umysł Aleksandrii. Nie tylko nauczała geometrii, filozofii i astronomii, prowadziła własne wykłady publiczne, bez notatek, bez skrupułów. Była kobietą, której słuchali mężczyźni w IV wieku naszej ery. Jej specjalnością była matematyka, logika, ale też astronomia. Mówi się, że Hypatia udoskonaliła astrolabium, pomagała przepisywać i poprawiać dzieła Diofantusa, ojca algebry. I co ważne, rozumiała, że Ziemia nie jest centrum wszechświata. Nie była heliocentryczna, ale flirtowała z koncepcją, która wróci dopiero za ponad 1000 lat. To trochę jakby w 390 roku naszej ery ktoś zrozumiał Keplera i Newtona. Bez teleskopów. A mimo to najbardziej niebezpieczne było to, że używała rozumu, nie dogmatów, nie wiary, logiki.
Problem w tym, że Hypatia żyła w złym czasie. IV wiek to moment, gdy chrześcijaństwo przestało być prześladowane i zaczęło samo prześladować. Cesarz Teodozjusz I zakazał pogańskich kultów. Świątynie zamieniano w kościoły. Zaczęły się czystki intelektualne, a Biblioteka Aleksandryjska została zniszczona raz, potem drugi, a w końcu tylko cień jej pozostał. Ale Hypatia trwała, nie była poganką, ale nie była też chrześcijanką. Była symbolem dawnej nauki, której nowa władza się bała. Aleksandria była beczką prochu. Na ulicach rządzili parabalani, fanatyczni bojówkarze religijni, formalnie opiekujący się chorymi, nieformalnie pałkarze biskupa Cyryla. Hypatia miała bliskie relacje z Orestesem, rzymskim prefektem, który był w konflikcie z Cyrylem, biskupem Aleksandrii. Cyryl chciał władzy absolutnej. Orestes był przeszkodą. Hypatia, symbolem niezależności, rozumu, nauki, stała się celem. W marcu 415 roku Hypatia została zatrzymana na ulicy przez tłum parabalani. Zaciągnięto ją do kościoła, obnażono. Mordowano ją odłamkami ceramiki, rozszarpano, jej ciało spalono. Nie oszczędzono nawet jej książek. Wiedza stała się grzechem. To był moment przełomowy. Zabicie Hypatii było nie tylko morderstwem człowieka, to było zabójstwo idei. Po jej śmierci matematyka, logika, astronomia przestały być domeną Aleksandrii. Rozpoczął się prawdziwy upadek antycznego świata nauki. Przez następne 1000 lat Europa nie wydała ani jednego uczonego na jej poziomie. To, co ona rozumiała w IV wieku, ludzkość odkryła na nowo dopiero w XVII. Zadajmy sobie pytanie, co by było, gdyby Hypatia nie została zamordowana, gdyby nie zniszczono jej ksiąg? Czy Galileusz, Kopernik i Newton nie pojawiliby się 500 lat wcześniej?
Gdyby Aleksandria pozostała centrum nauki, może świat nie czekałby wieków na teleskop, mikroskop i szczepionki. Ale historia nie zna trybu przypuszczającego. Zna tylko dym unoszący się nad spalonymi zwojami i echo kroków tłumu, który wybrał ogień zamiast światła. Z jej dzieł nie przetrwało praktycznie nic. Znamy ją z fragmentów, słów jej uczniów, takich jak Synesius z Cyreny, ale pamięć o niej przetrwała jako symbol, symbol kobiety nauki, symbol świata, który mógł być, ale został zniszczony przez fanatyzm. Jej historia wróciła dzięki pisarzom, historykom i kinu. W 2009 roku Alejandro Amenábar nakręcił Agorę, film o Hypatii. I choć nieidealny, to przywrócił ją do życia w zbiorowej świadomości. Hypatia nie była tylko ofiarą, była ostatnim światłem w ciemniejącym świecie. Jej śmierć to przestroga, że nauka bez wolności szybko staje się herezją, a heretyków pali się na stosie. Dzięki, że cofnąłeś się z nami w czasie. Jeśli historia Hypatii cię poruszyła, zostaw łapkę, zasubskrybuj Zegar Wsteczny i daj znać w komentarzu, jaka postać historyczna zasługuje na własny film. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo przeszłość nie milczy, ona tyka.